Hi sweetie! W dzisiejszym filmiku troszeczkę pobudzę Twoją wyobraźnię. Jeżeli kliknęłaś w ten materiał, to możliwe, że spodziewałaś się, że zrobię Ci jakiś taki, wiesz, talk, który sprawi, że będziesz taka do działania. I myślę, że tak. <laughs> Aczkolwiek moim głównym pointem na to wideo jest podzielenie się z Tobą słowami, <laughs> prostymi słowami, które działają na zasadzie afirmacji dla mnie i podzielę się nimi z Tobą po to, żeby zachęcić Cię do tego, żeby odgrzebać w swoim umyśle, bo bardzo możliwe, że w Twojej głowie też są jakieś takie słowa, żeby odgrzebać w swoim umyśle słowa, które oddziałują na Ciebie w podobny sposób. Bo mm, to jest tak jak z afirmacjami, o układaniu afirmacji też zrobimy sobie osobny odcinek na pewno, e, ponieważ jest tutaj dużo rzeczy, które trzeba mieć na uwadze, uważam, żeby afirmować skutecznie. Jeżeli nie jesteś jeszcze zaznajomiona, zaznajomiony z moim materiałem na temat afirmowania i live'a na temat manifestacji, gdzie omawiam podstawy podstaw, to zapoznaj się z tymi <laughs> materiałami, ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, to wiele rzeczy może być dla Ciebie totalnie niejasne i możesz momentami, wiesz, siedzieć tutaj i się zastanawiać, Boże, o czym ta kobieta rozmawia do mnie. Tam masz odpowiedź. Jeżeli jesteś osobą początkującą w temacie manifestacji, afirmacji, albo nawet jeżeli nie czujesz się osobą początkującą, ale wiele rzeczy jest jeszcze dla Ciebie niejasne, to koniecznie zajrzyj do tych materiałów, ponieważ tam omawiamy podstawy podstaw zwłaszcza. W swoim journalu specjalnie zrobiłam taką listę mm, słów, listę też afirmacji po prostu, takich króciutkich, które automatycznie sprawiają, że ja z jednego humoru przeskakuję w drugi. Automatycznie. I pierwszą z takich rzeczy w momencie, kiedy pojawiają się we mnie jakieś myśli niesprzyjające moim świadomym manifestacjom, temu, co chcę przyciągnąć do swojego życia, na przykład mm, jakieś chwile zwątpienia, y, czy jakieś myśli, kurczę, hmm, czy to będzie na pewno dobra decyzja, to mówię sobie taką mantrę, to nie jest moja autorska mantra, usłyszałam ją gdzieś. Jest to mantra, powtarzam sobie trzy razy. Mogę się mylić, mogę się mylić, mogę się mylić. I powtarzam to sobie w momencie, kiedy pojawiają się myśli, które są w jakiś sposób niesprzyjające, nad którymi się już zastanawiałam. Na przykład, nie wiem, przykład mm, wątpię w to, że uda mi się być w szczęśliwym związku. To za pierwszym razem, jak się na tym przyłapuję, no to się zastanawiam, kurczę, co sprawia, że ja tak myślę? I skupiam się na mm, powodzie.
Dlaczego ja tak myślę? Na przykład, nie wiem, bo czuję się niewartościowa wystarczająco, żeby mieć świetnego partnera. No to wtedy już wiem, że trzeba popracować nad samooceną, nad poczuciem własnej wartości. Natomiast jeżeli te myśli, pomimo tego, że jestem świadoma, co jest powodem problemu, dalej się czasami pojawiają, no to taka mantra mogę się mylić, mogę się mylić, mogę się mylić może być niezwykle, niezwykle pomocna. Kolejna rzecz. Na temat triggerów zrobimy sobie osobny odcinek, ok? Ale w skrócie, to co cię triggeruje, jest odbiciem twoich przekonań. Jeżeli, nie wiem, triggeruje cię jakaś osoba na TikToku, um, nie wiem, triggeruje cię czyjaś twarz, cokolwiek, to jest twój problem. Tak samo nienawiść. To nie jest o tej osobie, tylko to jest o tobie. Bo ja generalnie uważam, że warto jest przebaczać. I nie chodzi tutaj o to, żeby darować komuś winę za jakieś beznadziejne zachowanie. Nie chodzi w ogóle o tą osobę, tutaj chodzi o ciebie, bo poczucie takie, wiesz, silne zawiści, nienawiści, czy triggeru, czy zdenerwowania nawet i zirytowania, masz do niego prawo, ale jakby nie patrzeć, to zatruwa <laughs> tylko i wyłącznie ciebie. Możesz, nie wiem, rzucać klątwę na tą osobę, możesz, ale po co? Jak dla mnie to jest tylko, wiesz, zatruwanie siebie, <laughs> bo przekazujesz swoją cenną energię i czas na to, żeby myśleć o kimś innym i o tym, co jemu się ma przytrafić, niż o tym, co dobrego możesz zrobić dla siebie w momencie, kiedy czujesz się skrzywdzona. Uwaga! To jest coś, do czego trudno mi się było przełamać i na początku, jak to usłyszałam, to byłam jak, kurwa, czy ta osoba jest normalna? Ta osoba, od której usłyszałam w ten sposób. W momencie, kiedy ktoś mnie tak zirytuje, ktoś mnie zrani, to nie chodzi tutaj o to, żeby darować winę tej osobie, ale pozbyć się tego uczucia zawiści z siebie, żeby mnie to nie męczyło. Nie chodzi o tą osobę, powtarzam, tylko chodzi o mnie. Chodzi o to, co ja czuję w tym momencie. A ja nie chcę czuć zawiści, chcę czuć radość z życia i nie chcę, żeby mój spokój wewnętrzny zatruwał jakiś frajer na przykład, co nie? Mówię, wysyłam energię miłości do tej osoby. Wysyłam jej energię miłości. Wysyłam jemu energię miłości. Wysyłam ci dużo miłości. Oczywiście tutaj możesz wstawić jakąkolwiek emocję, która kojarzy ci się dobrze. To jest też powiązane z efektem lustra, o którym też myślę sobie powiemy. To generalnie, co cię otacza, to jest odbiciem ciebie, jakby nie patrzeć. O tym też sobie powiemy na pewno nieraz. Kolejna rzecz, też mm, poniekąd powiązana z miłością, bo poczucie miłości jest dla mnie czymś naprawdę super. Mm, I często sobie mówię sama przed lustrem, na przykład wysyłam ci dużo miłości, Maja, albo kocham cię, Maja i tak dalej. Ma to naprawdę ogromną moc dla mnie.
Bardzo na mnie oddziałuje. Zachęcam Cię do znalezienia czegoś, co też tak na Ciebie oddziałuje. Może to być uczucie miłości, czy cokolwiek. Znajdź coś takiego. Na pewno coś takiego jest i na pewno może bardzo pozytywnie wpłynąć na Twoje życie. W momencie, kiedy odczuwam na przykład poczucie braku, braku zaakceptowania z czyjejś strony, braku miłości, braku pieniędzy, braku po prostu i siedzę i myślę, Boże, czemu ja tego nie mam? Albo odczuwam strach przed czymś, że na przykład, nie wiem, tutaj mi zabraknie, tutaj coś nie, czegoś nie będzie. W takim momencie mówię sobie, poczucie braku nie jest uczuciem wynikającym z miłości, więc nie jest rzeczywiste. Period. <laughs> Albo poczucie strachu nie wynika z miłości, także to nie jest rzeczywiste. I mi to niesamowicie pomaga, bo automatycznie zabieram temu poczuciu strachu e, czy braku wartość. <laughs> Na takiej zasadzie, że dobra, no to nie jest w żaden sposób powiązane z tym, co ja chcę zmanifestować, tak? Także do widzenia. Kolejna rzecz, którą sobie powtarzam, to podgapiłam od mojego partnera akurat. Coś, co sobie mówię, kiedy zrobię coś, nie wiem, nawalę w czymś, na zasadzie, nie wiem, coś mi nie wyjdzie, czy na przykład, nie wiem, wywalę się, <laughs> czy potknę, czy coś, czy rozleję wodę, cokolwiek. Jakieś takie rzeczy. Typu porażki. Mówię sobie, najlepszym się zdarza. <laughs> Najlepszym się zdarza, period. I nie chodzi tutaj, mówię o tym, o to, żeby, nie wiem, mm, zabić kogoś, a potem mówić, że okej, najlepszym się zdarza. Nie o tym mówię, okej? Rozbiłam telefon. Najlepszym się zdarza. Trudno. I w takim momencie mm, ty blokujesz nakręcenie tego momentum smutku, o którym mówiłam już w poprzednich filmikach. Dosłownie, blokujesz ten rozpędzający się pociąg. Mówisz, okej, najlepszym się zdarza. Kolejne słowo, które podgapiłam od mojego partnera, które też mówię w momencie, kiedy coś głupiutkiego mi się przydarza, to jest słowo silly. Ale silly. <laughs> W momencie, kiedy e, czuję e, też na przykład, że nie wiem, coś idzie nie po mojej myśli, to sobie mówię, ale silly. So silly. <laughs> I coś, co jest powiązane, to już jest ostatnia rzecz, coś, co jest bardzo powiązane z nastawianiem się na pozytywne, o czym mówiłam też w filmiku na temat afirmacji. To w momencie, kiedy pojawiają mi się myśli, że Boże, a co jeżeli to pójdzie tak, czy coś, a co jeżeli, nie wiem, nie wyjdzie coś, to mówię sobie, ja myślę, że ja się miło zaskoczę. Miło się zaskoczę. Zawsze się miło zaskakuję, teraz też się miło zaskoczę. Mam nadzieję, że odblokowałam Twoją wyobraźnię. Możesz się podzielić w komentarzu, czy masz jakieś takie swoje powiedzonka, słowa, czy wiesz, zdania, mantry, które wpływają pozytywnie na Ciebie i na Twoją rzeczywistość i przyspieszają Twoje procesy świadomego manifestowania. Widzimy się w kolejnym.